Dzień dobry, zaczynamy temat piąty z działu trzeciego, a temat dzisiejszy to osiągnięcia Rzymian. Imperium Rzymskie to teren bardzo rozległy. Obejmował przede wszystkim basen Morza Śródziemnego, ale również kraje Bliskiego Wschodu czy północną część Afryki. I Rzymianie, w związku z tym, że opanowali tak obszerny teren, no to korzystali z osiągnięć cywilizacyjnych tamtych ludów i te osiągnięcia przyjmowali do siebie, częściowo je też oczywiście zmieniali pod swoją kulturę. Jednym z takich najwybitniejszych osiągnięć Rzymian na pewno jest prawo rzymskie, z tym, że to prawo rzymskie ewoluowało przez wszystkie lata istnienia Imperium Rzymskiego od czasów, kiedy mieliśmy do czynienia z monarchią. Początkowo Rzymianie stosowali tak zwane prawo zwyczajowe. Było to prawo, które przechodziło, można było powiedzieć, z ojca na syna, czyli z ust do ust. Było to prawo, które istniało w okresie monarchistycznym, a więc mniej więcej do 509 roku przed naszą erą, oczywiście od momentu powstania Rzymu. Potem to się zmienia. Zmienia się, kiedy prawo zwyczajowe przechodzi na tak zwane prawo stanowione. Dlaczego? No bo wtedy powstaje pierwszy zbiór praw, jest to tak zwane prawo 12 tablic, zapisane w 449 roku przed naszą erą. Wydano je na 12 tablicach i umieszczono w miejscu publicznym. W okresie Republiki prawo mogło stanowić zgromadzenie ludowe oraz edykty mogli wydawać wysocy urzędnicy, tak zwani pretorzy. I w okresie Republiki właśnie to oni stanowią prawo, oni tworzą to prawo. Sytuacja zmienia się, kiedy Oktawian August wprowadza tak zwany pryncypat. Wówczas odbierana jest pretorom, odbierana jest możliwość tworzenia edyktów. Prawo odtąd wydają wyłącznie cesarze. Nadzoruje też to prawo senat. Z czasem prawo to ustanowione <clears throat> zaczyna jeszcze bardziej tutaj się zmieniać, aż do momentu, już niestety po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego, aż do momentu, kiedy dochodzi do spisania na nowo wszystkich praw, a jest to związane z tym, że Rzymianie w tamtym czasie podbili już bardzo duży teren, więc mają potężny obszar, mają różne kultury pod swoim obszarem i trzeba to prawo uporządkować. I w ten sposób jeden z cesarzy, tak zwany Justynian Wielki, postanawia zebrać te wszystkie prawa, uporządkować je, skodyfikować i powstaje tak zwany kodeks Justyniana w VI wieku już naszej ery, czyli już po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego.
To prawo rzymskie jest bardzo uniwersalne, bo ono tak naprawdę funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Pewne sentencje przetrwały i są respektowane do dnia dzisiejszego, chociażby taka sentencja jak twarde prawo, ale prawo, dura lex sed lex, czy sentencja prawo nie działa wstecz oraz coś, co jest stosowane do dzisiaj w sądach, czyli wszelkie wątpliwości tłumaczy się na korzyść oskarżonego. Prawo rzymskie, jak będziecie kiedyś studiować chociażby prawo, to spotkacie się właśnie z tym przedmiotem na studiach prawniczych. Jest tak po prostu doskonałe, tak doskonały system prawny stworzyli Rzymianie. Kolejna rzecz, którą Rzymianie tworzą, to na pewno architektura. To nie jest też tak, że Rzymianie sami nagle wpadają na pewne pomysły, bo Rzymianie po prostu czerpią wzorce przede wszystkim od Greków. Ale Rzymianie są twórcami nowych rzeczy. Przede wszystkim oni stworzyli beton, który zaczęli wykorzystywać i zaczęto wracać do ścian, ponieważ Grecy, jak pamiętacie, oni tworzyli wszelkie budowle na kolumnach i na kolumnach był tylko wsparty dach, natomiast Rzymianie tutaj wracają do ścian, wykorzystywane są ściany. Dzięki temu, że też wymyślili beton, powstają łuki, powstają kopuły. A jakie mamy najbardziej charakterystyczne budowle, które do dzisiaj można gdzieś tam zaobserwować? Na pewno to będą amfiteatry. Amfiteatry, które mają kształt elipsy, są troszeczkę inaczej zbudowane niż greckie, mają tak zwaną chociażby lożę, przy której zasiadają najważniejsze osoby. Najbardziej rozpoznawalną budowlą, jednocześnie zabytkiem współczesnego świata jest Koloseum, czyli Teatr Flawiuszów, amfiteatr dokładnie Flawiuszów. Koloseum, gdzie odbywały się wszelkiego rodzaju przedstawienia, znajduje się dzisiaj w Rzymie. Natomiast nazwa Koloseum powstaje dużo później, dlatego że obok stał potężny posąg cesarza Nerona i od tego kolosalnego posągu nazwano właśnie ten amfiteatr Koloseum. Innymi budowlami, którymi szczycili się Rzymianie, były bazyliki. Tylko i tutaj musicie uważać, bo nam słowo bazylika rzeczywiście kojarzy się z miejscem kultu religijnego. Natomiast pierwotnie bazylika to był bardzo duży budynek publiczny, gdzie odbywały się transakcje handlowe i rozprawy sądowe. Dopiero w późniejszym czasie bazyliki będą nam się właśnie kojarzyły z tą funkcją religijną.
Praktycznie w każdym mieście znajdowały się też cyrki. Cyrki to było takie podłużne tory wyścigowe, czyli kolejne miejsce do rozgrywki, gdzie odbywają się wyścigi rydwanów lub wyścigi jeźdźców. Największy taki cyrk, Circus Maximus, oczywiście znajdował się w Rzymie. Oprócz tego mamy bardzo charakterystyczną budowlę rzymską, którą dzisiaj jeszcze możecie sobie poobserwować. Jest to Panteon tym razem. Panteon powstaje już w naszej erze za czasów cesarza Hadriana i początkowo Panteon pełnił funkcję takiego kościoła, ale również też mauzoleum. To jest miejsce spoczynku bardzo ważnych osób w kulturze rzymskiej. To tutaj między innymi pochowany jest pierwszy król Włoch Wiktor Emanuel czy architekt Rafael Santi. Charakterystyczne w Panteonie jest właśnie kopuła. Kopuła cała wykonana z betonu, z jednym otworem, który doprowadza, można powiedzieć, światło do tego pomieszczenia. I Panteon jako miejsce pochówku jest również dzisiaj w Paryżu. Właśnie Paryż wziął wzór z tego rzymskiego Panteonu. Oprócz tego Rzymianie słynęli, na pewno kojarzycie z łuków triumfalnych, czyli budowli, gdzie wojsko wchodziło z triumfem po wygraniu <clears throat> jakiejś bitwy czy jakiejś wielkiej wyprawy. Mamy tych łuków triumfalnych troszeczkę na terenie Europy, ale pamiętajcie, że te łuki triumfalne, które my widzimy, niekoniecznie są łukami pochodzącymi z czasów starożytnego Rzymu, czyli z czasów imperialnych, ale również są to łuki, które powstały później, wzorowane właśnie na tych budowlach rzymskich. Do tego Rzymianie potrafili doprowadzać wodę do swoich miejscowości i żeby to zrobić, to budowali tak zwane akwedukty, czyli budowali sieć wodociągów, nie kanalizacji, ale sieć wodociągów doprowadzającą wodę. Rzymianie zasłynęli również jako doskonali budowniczy dróg. Najdłuższa droga, która prowadziła z Kapui do Rzymu, to była tak zwana Via Appia. Do dnia dzisiejszego możemy widzieć jej pozostałości. Ta sieć dróg miała aż 120 tysięcy kilometrów. I na czym to polegało? Rzymianie budowali drogi, które miały służyć i do podbojów, ale również do handlu. Dlatego bardzo często mówiono, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu jako do tego serca Imperium Rzymskiego. Natomiast ta sieć była również kierowana do stolic jakichś tam prowincji.
Drogi rzymskie, nie dość, że były doskonale wytworzone, bo były drogami brukowanymi, to jeszcze przy drogach rzymskich stawiano tak zwane kamienie milowe. A kamień milowy to nic innego jak taka kamienna tablica lub kolumna, na której mieliśmy wskazaną odległość albo do Rzymu, albo właśnie do stolicy prowincji. Te drogi <clears throat> to były przede wszystkim szlaki handlowe, tak jak wspomniałam, i drogi służyły właśnie wojsku. Co jeszcze takiego Rzymianie nam pozostawili w kulturze i w sztuce? No to, moi drodzy, tak jak wspomniałam, Rzymianie bardzo mocno wzorowali się na Grekach i wszystko, co tworzyli, to było na wzór kultury greckiej. I tutaj się używa takiego określenia, że Rzymianie ulegli helenizacji, bo właśnie przyjęli te wzorce greckie. Te wzorce były widoczne nie tyle w budowlach, ale również w rzeźbach. Z tym, że Rzymianie swoje postacie rzeźbili albo w togach, nawiązujących do właśnie senatorów, albo całkowicie nago. I takie rzeźby stały i w centrach dużych miast, ale również bogaci patrycjusze bardzo chętnie umieszczali takie rzeźby przy swoich domach, w swoich ogrodach. Co do literatury rzymskiej, to tutaj jest sytuacja bardziej skomplikowana. Rzymianie posługują się językiem łacińskim. No i ten język się rozprzestrzeniał na teren całego imperium, ale nadal w literaturze dominowała greka. W pewnym momencie po prostu Rzymianie rozpoczęli tłumaczyć grekę na język łaciński, czyli nie zaczęli tworzyć, tylko zaczęli odtwarzać w swoim języku. Sytuacja się zmienia za czasów Oktawiana Augusta. Wtedy następuje taki rozkwit, można powiedzieć, literatury. I do najwybitniejszych twórców starożytnego Rzymu będziemy zaliczali Cycerona, który jest doskonałym mówcą, ale pozostawił również bardzo dużo listów, pism filozoficznych, które służą nam jako źródło wiedzy. Pisarstwem zajmował się również sam Juliusz Cezar, który opisał swoją wyprawę na Galię, czyli opisał podbój Galii przez Rzym. Jest to o wojnie galijskiej, jego dzieło. Mamy pierwszego historyka, mamy Tacyta, który pisze tak zwane dzieje i roczniki. Co do innych twórców literackich, no to tutaj mamy do czynienia z poetami i najsłynniejsi poeci, jeden z nich jest na pewno Wam znany, tylko nawet możemy sobie nie zdawać sprawy, że to jest właśnie poeta starożytnego Rzymu. Jest to Horacy. Horacy, który jest autorem wierszy opiewających miłość, przyjaźń, umiłowanie ojczyzny, ale to Horacy jest twórcą słynnego powiedzenia carpe diem, chwytaj dzień, ponieważ on taką filozofię wyznawał. Kolejny poeta to jest Wergiliusz. Jest to autor Eneidy, czyli dzieła, które przedstawia wędrówkę z Troi do Italii przez legendarnego przodka Rzymian, przez Eneasza. I mamy jeszcze Owidiusza, i to jest twórca o tematyce, który tworzy dzieła o tematyce miłosnej. Horacy, który jest właśnie tą najbardziej znaną nam postacią przez to powiedzenie carpe diem, tworzył dzięki wsparciu jednego z przyjaciół arystokraty Oktawiana Augusta, dokładnie dzięki Gajuszowi Cilniuszowi Mecenasowi. I od tego przydomku, od tego właśnie nazwiska mecenas, dzisiaj mamy określenie osoby, która wspiera twórców, że jest właśnie mecenasem sztuki. To powiedzenie wywodzi się właśnie z tamtych czasów, dokładnie od Horacego, który ma wsparcie Gajusza Mecenasa. Rzymianie uwielbiają wszelkiego rodzaju rozrywkę, uwielbiają, żeby Rzym dostarczał im tak zwanego chleba i igrzysk, dlatego wszelkie budowle, które powstają, mają służyć właśnie rozrywce. Bo tutaj jeszcze z budowli można byłoby wspomnieć chociażby termy, które teoretycznie były miejscem relaksu, ale to tam odbywały się wszelkiego rodzaju, można powiedzieć, sprawy biznesowe. Teatr rzymski to również miejsce, gdzie można było i spędzić miło czas, ale również porozmawiać o polityce. Rzymianie oczywiście sztuki teatralne, które przedstawiają, też wzorują na Grekach. I tacy najsłynniejsi rzymscy twórcy teatralni to Plaut i Terencjusz. To byłoby tyle na temat osiągnięć państwa rzymskiego, na temat osiągnięć Imperium Rzymskiego. Dziękuję bardzo i do zobaczenia na kolejnych zajęciach.